Tak, dzień dobry. <laughs> No w zasadzie niedługo tak. Co tam, Dawid? Sprawdzamy, bo strasznie psy szczekają na wsi i sprawdzamy, co się dzieje. Wszystko dobrze. Ale sprawdzamy stajnię po kolei. Chciałam pokazać wam gwiazdy, ale... O, ja widzę jedną. Już wchodzę do stajni głównej. Co tam, myszeńki moje? O, jakie brudne myszki moje. Co tam słychać? Tutaj wszystko w porządku. Środek nocy. No co, myszki? Wszystko dobrze. Wszystko dobrze. Tak? No. Co, dupeczki? Tu wszystko gra, tak? Coś psy szczekają w całej wsi. A mamuśki chodzą. Zamiast spać. <laughs> Pobudziłyśmy konie. Jeszcze mi huculska została. Tak? No, Lisku. A myszeńko. Oj, dziewczyny. Dziewczyny. No, możecie spać, myszeńki. Tak. Idźcie spać. Co, myszeńki? Coś strasznie psy szczekają u nas i przyszłyśmy sprawdzić, co się dzieje. U, no, w stajni, <laughs> powiedzmy, byłych ogierków, no bo już jesteśmy byłe ogierki. Wszystko w porządku.
Środek nocy. Dzieci, idźcie spać. Idźcie. Obudziłyśmy was, ale, ale musimy sprawdzić, co się dzieje. No. <laughs> Za chwilę nowy dzień, myszki. Dobranoc, myszki. O, tamta strona już poszła spać. <laughs> Idziemy spać. Dobranoc, myszenki.
Oj, gdzie idziesz? Nie wychodzimy. Dobranoc.